Serwus, z tej strony Malinowy Nos. W tym odcinku powiemy sobie troszeczkę o alkoholomierzach do destylatów, które mam tutaj, i cukromierzach do nastawów winnych. Dzięki tym wskaźnikom łatwo zmierzymy, ile procent ma ostatecznie nasz destylat i łatwo zmierzymy, ile cukru jest w nastawie winnym, co po prostych obliczeniach pozwoli nam określić ostateczną moc wina, które zrobimy. Zacznijmy od alkoholomierzy, czyli od wskaźników, które mierzą stężenie alkoholu w roztworze. Wszystkie wskaźniki, które będziemy w tym filmiku pokazywać, stosujemy przy nastawach o temperaturze 20 stopni Celsjusza. Więc jeśli bimber czy wino będzie miało wyższą lub niższą temperaturę, to wynik będzie niedokładny, także ważne jest to, żeby nastaw miał 20 stopni Celsjusza. No i co mamy tutaj do wyboru, jeżeli chodzi o alkoholomierze? Jeżeli chodzi o alkoholomierze, to mamy do dyspozycji, tak w ogóle wygląda alkoholomierz. Wszystkie te alkoholomierze są szklane i mają różne przedziałki dokładności. Tu widzimy, mamy alkoholomierz od 60 do 100% alkoholu mierzy, także już dość mocny destylat. Ewentualnie mamy do dyspozycji na przykład taki alkoholomierz, czyli od 0 do 100 stopni, czyli pełny zakres. Im więcej tego alkoholu, tym już wynik jest dokładniejszy, jak widać. Tutaj od 0 do 50 stopni przedziałka jest dość gęsta, także warto wtedy zaopatrzyć się właśnie w dokładniejsze wskaźniki. Tu tak samo jest od 0 do 100 stopni. I ten ostatni jest w przedziale od 20 do 60 stopni. Także do wyboru mamy różne wskaźniki. Zobaczmy w praktyce, jak to wygląda. Wskaźniki do mierzenia stężenia alkoholu używamy tylko i wyłącznie do destylatów i innych roztworów nie zawierających cukrów. Nie możemy używać takich wskaźników na przykład do mierzenia stężenia alkoholu w winie, bo wino, które zawiera cukier, nie będzie miarodajne, nie pokaże nam ile wskaźnik, ile jest alkoholu w winie. Także używamy tylko do nastawów bezcukrowych, czyli do destylatów. One się nadają tylko do destylatów.
bimbrowniczych. Mam tu przygotowaną wódkę i zmierzymy w takim razie, ile jest alkoholu w tej wódce. Zobaczymy, co wskaźnik nam pokaże. Menzurka plastikowa jest bardzo przydatna do wykorzystania, jeżeli chcemy używać tych wskaźników i mierzyć stężenia, czy to cukru, czy alkoholu, także warto się zaopatrzyć. No i do menzurki wlewamy trunek, który mamy. No i na alkoholomierzu odczytujemy zawartość alkoholu. Wskaźnik pokazuje około 40%. Nie wiem, zaraz Wam spróbuję pokazać. Około 40%. Tutaj ma wódka, także jest ok. Także tak widzicie, w prosty sposób można zmierzyć zawartość alkoholu w wytworzonym destylacie. Jeżeli chodzi o wyrób win, to warto mieć w swoim domu cukromierz, dzięki któremu będziemy mogli kontrolować w każdym momencie nastaw i z łatwością zmierzyć, czy ma cukier, czy go nie ma, czy fermentacja się skończyła, czy przerwała i dlaczego. Także cukromierz w tej kwestii jest bardzo pomocny. Mam tu właśnie przed sobą kilka cukromierzy. Głównie cukromierzy, które mierzą stężenie, gęstość właściwie roztworu w skali Ballinga, balingometry tak zwane. No i mamy tutaj taki zwykły cukromierz, który pokazuje w skali Ballinga od 0 do 25 stopni. 1 stopień BLG to 10 gram cukru w litrze nastawu. Więc łatwo można przeliczyć ilość cukru. Choć takie wszystkie wskaźniki, których używamy w domowej produkcji, one nie są do końca dokładne. Także nie ma się co do końca nimi sugerować, zawsze warto zaokrąglić wynik. Dokładnie nie wyliczymy, ile alkoholu będzie w naszym winie ostatecznie, ponieważ moszcze owocowe zawierają też niecukry, które nie są uwzględnione i stężenie alkoholu po wyfermentowaniu cukru, alkohol w nastawie też, alkohol ma mniejszą gęstość niż woda i dokładność pomiarów nie będzie Profesjonalna, także możemy zaokrąglać wyniki. Mniej więcej sugerować się, ile alkoholu jest w winie. Ale z dużą dokładnością jednak te wskaźniki mierzą ostateczny wynik z alkoholu. No i mamy tutaj standardowe balingometry, które pokazują nam, ile mamy cukru. Zwykły. Tutaj mamy trochę inny wskaźnik, trzyskalowy. Bardzo fajny, bo poza balingometrem, czyli cukromierzem, który tutaj gdzieś jest, tutaj od 0 do 40 nawet pokazuje, więc jest dość szeroki w skali. Ma jeszcze od razu można spojrzeć, ile procent będzie miał dany nastaw przy takiej ilości cukru. I jest tu też ciężar właściwy roztworu, jakby ktoś potrzebował ewentualnie do obliczeń. Także trzystopniowy wskaźnik, bardzo fajny. Cukromierz, który od razu można spojrzeć, ile jest alkoholu z tej ilości cukru i ciężar właściwy. Także to są balingometry. Tutaj jeszcze mam precyzyjny szwedzki cukromierz w skali Oszla, który pokazuje, ile jest cukru. I też można, są jeszcze inne cukromierze w różnych skalach, także wybór jest spory. Jednak najpopularniejsze u nas to są balingometry. Wykorzystujemy takie cukromierze do mierzenia stężenia ostatecznie w naszym winie. Bardzo prosto. Jak już mamy w balonie nastaw winny, czyli sok z owoców, powiedzmy z syropem cukrowym, pobieramy próbkę i mierzymy cukromierzem, ile pokazuje cukromierz stopni BLG. Powiedzmy pokazuje 20 kilka stopni, 22 stopnie. No i tyle. Fermentuję sobie wino przez tydzień, 2, 3, 4. Jeżeli załóżmy, że jednorazowo dodaliśmy cukru, nie dodajemy więcej, tylko te 23-4 stopnie, powiedzmy BLG tylko jest. I na koniec mierzymy znowu ilość cukru. I powiedzmy, że pokazuje balingometr 2 stopnie BLG, czyli cały cukier wyfermentował. Wino już wtedy jest wytrawne, bo faktycznie przy 2 stopniach BLG nie ma już praktycznie cukru w nastawie. No i odejmujemy od 25 2 BLG. To nam daje 23 stopnie BLG cukru, który wyfermentował. I sprawdzamy, ile to jest na wskaźniku, czy na Na innych dołączonych do wskaźników kartkach i wychodzi z tego, że 23 BLG to około 12% alkoholu. I w tym momencie wiemy, jaki docelowo wyszło nam wino. Także mniej więcej tak by to wyglądało. W praktyce będzie filmik na pewno przy jakimś przepisie na wino, gdzie będziemy mierzyć, ile ma to wino alkoholu od samego początku. Także w praktyce przetestujemy i zobaczycie, jak to wygląda. Także jeżeli chodzi o wskaźniki, to naprawdę warto zaopatrzyć się w cukromierz. Bo czasami na przykład w winie fermentacja przestaje, wino przestaje fermentować i nie wiemy dlaczego, bo w pewnym momencie czy jest za zimno, czy nie ma cukru, czy coś się stało z drożdżami i wtedy łatwo zmierzymy cukromierzem, czy jest cukier w nastawie i będziemy wiedzieć, czy to wina braku cukru, czy ewentualnie inny powód. Także tak wyglądają cukromierze i alkoholomierze. Niedrogie są, a warto mieć w swoim zapleczu osprzętu do produkcji. To tyle w tym filmiku. Zapraszamy do oglądania filmików na naszym kanale, subskrybowania i komentowania. Do zobaczenia.